Kraina baśni. Kot w butach. Za górami, za lasami żył w małej, w, w małej wiosce stary młynarz. Kiedy był już bliski śmierci, przekazał w spadku młyn swemu najstarszemu synowi. Drugiemu synowi dał osła, zaś swego starego kota trzeciemu, najmłodszemu. Obaj starsi synowie ucieszyli się bardzo ze spadku, lecz najmłodszy nie był wcale zadowolony. Co teraz pocznę z tym starym kotem? Zapytał sam siebie, drapiąc się w głowę. Nie poślę go przecież do łapania myszy, gdyż nie ma żadnej stodoły, w której by myszy harcowały. On jest stary i zupełnie bezużyteczny. Kot siedział przed swoim panem i bacznie mu się przyglądał swym mądrymi, zielonymi oczami. Nagle przemówił. Ty zupełnie nie wiesz, co dzięki mnie zyskałeś. Jeśli mi zaufasz i pomożesz, mogę cię uczynić najszczęśliwszym z ludzi. Syn młynarza przyglądał się zdziwiony mądremu zwierzęciu. Jak chcesz to osiągnąć? Zapytał. Jesteś niczym innym, jak tylko zwykłym kotem młynarza. Musisz mi pomóc. Najpierw potrzebny jest mi worek z garścią ziarna i sznurek do związania. Następnie każ dla mnie zrobić parę butów z ładnej czerwonej skóry. Janek, syn młynarza, był bardzo zdziwiony, lecz nie mógł odmówić życzeniom kota. Szewc wziął miarę i wkrótce wykonał parę pięknych czerwonych butów. Kot ubrał je i uniósł się na obydwie nogi. Dosłownie jak człowiek. Dobrze pasują, powiedział do szewca. Dużo o mnie jeszcze usłyszysz. Janek zdumiał się zachowaniem kota, lecz postanowił mu nie przeszkadzać. Gdy tak obydwaj szli przez pola, a słonko w południe mocno przygrzewało, Janek poczuł, że chce mu się spać. Kot to zauważył i przyjaźnie zamiauczał. Wypocznij sobie, Janku, tam pod drzewami. Młodzieniec uczynił tak, jak mu poradził kot i zmęczony usiadł w, w cieniu. Z zawiniątka wyciągnął kawałek chleba i podał także kotu. Nie mam teraz czasu, odparł kot. Muszę coś pożyty, pożytecznego zrobić dla ciebie.
Kot wlazł ostrożnie pod krzaki, otworzył swój worek tak, aby ziarna były dobrze widoczne, zaś sznur uchwycił mocno łapą. Następnie odsunął się nieco w bok i udawał, że śpi. Wtem zjawił się, podskakując, ciekawski królik. Popatrzył do wnętrza worka. Wślizgnął się i zaczął zajadać ziarna. Na to tylko czekał nasz kot. Zaciągnął mocno sznur wokół worka i złapał królika. Wreszcie cię mam, zamruczał zadowolony. To jest pierwszy krok do szczęścia mojego pana. Kot dowiedział się podczas swych dalekich wędrówek, że król szczególnie lubił jeść dziczyznę. Dlatego też szybko zabrał worek z podskakującym w nim królikiem i pobiegł na królewski zamek. Bez żadnego strachu zażądał od pilnującego strażników, aby zaprowadzili go przed oblicze króla. Strażnicy śmiali się na widok tak osobliwego kota. Kiedy wyjawił im, z jakim przychodzi podarkiem dla króla, strażnicy stwierdzili jednogłośnie: to sprawi naszemu królowi dużo radości. I zaprowadzili kota do wielkiej sali tronowej. Tam siedział król, a wokół niego stało dużo ludzi, którzy przyszli ze swymi prośbami i życzeniami. Po wielu godzinach król był głodny i zaczął się zastanawiać, co tu sobie zamówić na kolację. Czy, chu, czy kucharz ma coś z dziczyzny? Zapytał donośnym głosem. Nagle usłyszał głośne rozmowy na końcu sali. Oczom własnym nie wierzył, że przez drzwi wszedł kot na dwóch nogach, ubrany w czerwone buty i niosący w łapach pięknego, tłustego królika. Król zaśmiał się, kiedy stanął przed nim kot i głośno przemówił. Tego królika dla waszego majestatu przysyła mój pan, hrabia von Karabas. Król ucieszył się z takiego podarunku i nakazał nadkuchmistrzowi jeszcze tego wieczoru upiec królika na kolację. Zadowolony kot pobiegł z powrotem do swojego pana. Dzień po dniu wybiegał ze swym workiem na polowania. Stale przynosił dziczyznę do królewskiej kuchni i stale opowiadał, że robi to z polecenia hrabiego von Karabas. Uzyskał nawet swobodny wstęp do komnat królewskich. Król daremnie usiłował dowiedzieć się, kto jest tym hojnym hrabią. Posyłał nawet wywiadowców, ale przebiegły kot, gdy spostrzegł, że jest śledzony, za każdym razem znikał w gęstych krzakach. <clears throat> Pewnego dnia kot dowiedział się, że król ma zamiar udać się ze swoją córką na przejażdżkę karetą. Szybko pobiegł do swego pana i zawołał: Chodź ze mną i rób wszystko, co ci powiem. Janek nie bardzo zrozumiał, o co chodzi, ale posłuchał go. Gdy przyszli na brzeg jeziora, kot powiedział: Rozbieraj się i skacz do wody. Janek wskoczył do jeziora, a kot ukrył sprytnie ubranie swojego pana. Następnie pobiegł w kierunku królewskiej karety, która właśnie nadjeżdżała, i zawołał: Na pomoc, mój pan tonie! Złodzieje ukradli mu ubranie w chwili, gdy kąpał się w jeziorze. Król rozkazał zatrzymać się i polecił jednemu ze służących, aby przyniósł z zamku ubranie dla pana hrabiego. Służący wkrótce powrócił i poprosił Janka, aby przywdział królewskie szaty. Król z zaciekawieniem przyglądał się całemu wydarzeniu i w końcu, wychylając się z karety, powiedział: Z wdzięczności za tę dziczyznę, którą pan hrabia przysyłał, pragnę zaprosić pana w imieniu własnym i mojej córki na przejażdżkę moją karetą. Chcemy zobaczyć, jak żyją nasi poddani. Janek pięknie podziękował za zaproszenie i wkrótce już siedział naprzeciwko córki królewskiej, która przyglądała mu się z wyraźnym zaciekawieniem. Kot opowiedział królowi, że jego panu skradziono również wóz i konie. Król był bardzo zadowolony z towarzystwa, a jego córka z przyjemnością rozmawiała z młodym gościem. Królewskie szaty wspaniale zdobiły Janka, a poza tym okazał się miłym młodzieńcem, umiejącym w uprzejmy sposób zabawić rozmowę. Król nawet zaczął okazywać przychylność, widząc, jak młodzi zapatrzeni są w siebie. Tymczasem kot pobiegł na pole, gdzie wieśniacy byli zajęci koszeniem zboża i wiązaniem w snopki. Zawołał do nich tak głośno, jak tylko potrafił. Posłuchajcie wszyscy ludzie. Wkrótce będzie tędy przejeżdżać królewska kareta. Jeżeli król spyta was, do kogo należy to pole, odpowiedzcie mu, że do hrabiego von Karabas. Ludzie ze zdumieniem patrzyli na mówiącego kota, a gdy ten zauważył, że nie bardzo mu ufają, wykrzyknął groźnie: Jeżeli tego nie uczynicie, to wszyscy umrzecie. Ludzie zamilkli i postanowili tak zrobić, jak kot im nakazał, gdyż nie wiadomo, czy nie posiada on czarodziejskiej mocy.
Kot te same słowa wypowiedział jeszcze na innych polach oraz w lesie. Kiedy kareta przejeżdżała tamtędy, gdzie pracowali żniwiarze, król, wychylając się z okna, pytał: Ludzie, powiedzcie, do kogo należy to piękne pole? Do hrabiego von Karabas, odpowiadali wszyscy. Tu król z uznaniem spojrzał na swojego gościa. Ma pan ładny kawałek kraju, panie hrabio. Król, jadąc dalej, słyszał to samo, że pola i lasy są własnością hrabiego. W końcu kot dotarł do zamku wielkiego czarownika, do którego należały te wszystkie pola i lasy, przez które poprzednio wędrował. Z bijącym sercem podszedł pod mury zamczyska, do którego pragnął wejść. To było zupełnie coś innego, aniżeli zamek króla, gdzie był przyjmowany z wielką życzliwością. Mimo tego odważnie postanowił, że spotka się z samym czarownikiem. Czarownik był potężnym wielkoludem, który małego kota potraktował z lekceważeniem. Czego ty tu szukasz, ty mały szkrabie? Zapytał. Kot ukłonił się grzecznie i powiedział. Słyszałem wiele o pańskich sztuczkach, zamruczał przyjaźnie. Słyszałem, że może się pan nawet zamienić w każde zwierzę, jakie istnieje na ziemi. To jest wprost nie do uwierzenia. Czarownik roześmiał się i zapytał. A więc powiedz, jakie zwierzę chciałbyś widzieć? Kot ociągał się. Może lwa? Zaproponował w końcu. Dla mnie to nic łatwiejszego, stwierdził rozbawiony czarownik. W mgnieniu oka w komnacie zaryczał potężny lew. Kot miał się na baczności i wykrzyknął. Nie, nie, lew jest zbyt straszny. Czy nie mógłby pan zamienić się w słonia? Nic łatwiejszego dla mnie, zaśmiał się czarownik i natychmiast rozległo się donośne trąbienie słonia. Kot znowu musiał się pilnować, przerażony widokiem olbrzymiego zwierzęcia. Przemienić się w takie wielkie zwierzęta to nie jest żadna sztuka dla pana. A czy może pan zamienić się w małe zwierzątko? Powiedział podstępnie kot. Dlaczego nie? Roześmiał się czarownik. Ja potrafię wszystko, tylko wypowiedz życzenie. A więc niech pan zamieni się w polną myszkę, zawołał kot. Wtem pojawiła się na podłodze mała, szara myszka. Kot błyskawicznie skoczył, złapał małego gryzonia i połknął go za jednym mlaśnięciem języka. Tak zniknął wielki czarownik. Ja, kot, potrafię wszystko, stwierdził.
Kot odciągnął swego pana na stronę i cicho powiedział: To wszystko należy do ciebie, czarownik już nie żyje. Następnie pokłonił się królowi i zaprosił uprzejmie do zamku. Król skinął głową i udał się pierwszy razem z kotem, a za nimi Janek z córką królewską. Król z zachwytem rozglądał się dokoła, gdyż zamek był przez czarownika urządzony z przepychem. Kot wybiegł przed zamek, gdzie właśnie zatrzymała się królewska kareta. Otworzył drzwi i przywitał króla w grzecznym ukłonie. Witam na zamku mego pana hrabiego von Karabas, zawołał. Służba pomogła wyjść z karety królowi, jego córce i wystraszonemu synowi młynarza. Kot okazał się prawdziwym mistrzem ceremonii. Oprowadzał gości z sali do sali, aż w końcu doszli do jadalni. Tam zobaczyli obficie zastawione stoły, bowiem czarownik zaprosił wcześniej swoich przyjaciół na uroczyste przyjęcie. W ten oto sposób zasiedli do stołu król, jego córka i pan zamku Janek. Wszyscy zachwycali się wybornymi daniami. Zadowolony kot rozglądał się dokoła, bowiem piękny zamek bardzo mu się podobał. Ma pan piękny zamek i bogate posiadłości, panie hrabio, zaczął mówić król. Czy zechce pan pojąć moją córkę za żonę? Nie mogłem sobie nic piękniejszego wymarzyć, powiedział Janek. Pokochałem królewnę od pierwszego wejrzenia. Janek i królewna żyli długo i szczęśliwie w swoim zamku. Kot natomiast został ministrem króla i zamieszkał wraz z nim.